Cześć, witam Was serdecznie w dzisiejszym odcinku 5 rzeczy, których nie wiedzieliście o swoim Fordziku. Zapraszam do oglądania. Rzecz numer 1. Jeśli po wyjściu z Waszego samochodu Wasze szyby pozostają otwarte, wystarczy, że na pilocie przytrzymacie przycisk zamykania drzwi przez chwilkę, jakieś 3 sekundy i Wasze szyby samoczynnie się domykają. A jeśli ta funkcja w Waszym samochodzie nie działa, zapraszam do zakładki wideo. Tam opowiadam o tym, jak zaprogramować właśnie te szybki. Czyli chodzi o...
Befehl abgebrochen. Nicht erkannt.
Ale nie przerywaj, kobieto. Kolejna ciekawa opcja w naszym Fordziku to funkcje głosowe. Także kiedy jest nam smutno na trasie, nie mamy z kim pogadać, nasz Fordzik nam pomoże. Po lewej stronie kierownicy pod manetką od kierunkowskazów mamy taki przycisk tajemniczy Voice. Wystarczy, że go wciśniemy. Musimy mieć załączony zapłon w naszym samochodzie i uruchomione musi być też nasze radyjko.
Nach dem Ton wählen Sie bitte Telefon, Radio, CD-Spieler, Klimaanlage.
Klimaanlage,
Klimaanlage.
Auto,
Temperatur bitte.
20.
Temperatur 20 Grad.
Czyli jak wiedzieliście, samoczynnie załączyła się klimatyzacja na temperaturę 20 stopni, co zostało przedstawione przez właśnie funkcje głosowe. Niestety, jak zauważyliście, moje funkcje głosowe są po niemiecku. Jak na razie nie mogę tego zmienić. Oczywiście, jeśli coś mi się uda, usłyszycie o tym na kanale. Być może w waszych Fordzikach, jeśli macie z salonu polskiego, te funkcje będą po polsku lub też po angielsku, w zależności od pochodzenia waszego pojazdu, ale koniecznie sprawdźcie. Ciekawa opcja. Ja muszę oczywiście doszlifować mój niemiecki, aby trochę płynniej sobie porozmawiać z moim Fordzikiem, ale czasem jak widzicie, ta funkcja może się nam przydać. I kolejna ciekawostka, zapewne nieraz siedzieliście z tyłu jako pasażerowie lub też przewodziliście inne osoby w waszym Fordziku, ale czy wiecie, że wystarczy podnieść o tą tutaj wajchę i odsunąć się do tyłu, tak aby uzyskać większą przestrzeń na nogi w waszych fotelach. Lecz aby to wykonać, musicie odpowiednio ustawić sobie fotel środkowy. W jaki sposób? Szerzej o tym mówię w filmie o opiniach dotyczących Forda C-Maxa. Wyświetla on się w górnym rogu. Znajdziecie link do tego odcinka też w opisie filmu. Zapraszam do oglądania. Kolejna ciekawa funkcja to menu serwisowe, ale głównie odczytywanie błędów i różnego rodzaju kodów, które możecie sczytać bez użycia komputera, żadnego kabla, dodatkowego urządzenia. A jeśli Was interesuje jakaś dokładna diagnostyka samochodowa, w górnym rogu ekranu wyświetla Wam się link do odcinka, w którym omawiam właśnie tą kwestię, gdzie podłączamy komputer, sczytujemy jakieś błędy. Ale dzisiaj nie o tym chciałem mówić. Dzisiaj pokażę Wam, w jaki sposób samodzielnie sprawdzić, czy Wasz komputer nie ma najzwyczajniej błędów, czy to podczas zakupu samochodu, sprawdzenia, lub też jeśli coś funkcjonuje nieprawidłowo, być może możecie odczytać ten błąd, sprawdzić, zweryfikować. Wtedy w internecie macie listę różnego rodzaju błędów. Jeśli byście nie wiedzieli jakiegoś kodu, oczywiście możecie w komentarzu napisać, do mnie, postaram Wam się pomóc wyjaśnić, czego dotyczyć może taki błąd. Ale w jaki sposób uruchamiamy menu? Aby uruchomić menu serwisowe, wystarczy, że wciśniecie przycisk Set Reset, następnie przekręcicie kluczyk do pozycji zapłonu. Cały czas trzymając przycisk Set Reset, oczekujemy na funkcję test. W tym momencie puszczamy nasz przycisk, pojawi się funkcja testu naszych wskazówek prędkościomierza, paliwa i pozostałych. Następnie naciskając przycisk Set Reset poruszamy się po menu serwisowym, przechodząc do kolejnych funkcji. Kilkakrotnie wciskając przycisk otrzymamy różnego rodzaju informacje, engine speed dotyczący prędkości obrotowej, jeśli mamy uruchomiony silnik. Tutaj możemy szczegółowe funkcje odczytać, temperatura, jak i napięcie naszego akumulatora, ale nas, tak jak mówiłem, interesują błędy silnika. Przechodzimy do odpowiedniej funkcji, pojawi ona się zaraz, można powiedzieć, po kilku naciśnięciach przycisku i taka funkcja o nazwie DTC i mamy hashtag 1, czyli jeden błąd odczytany S196. Wchodzimy sobie w internet, wpisujemy najzwyczajniej w Google, jaki rodzaj błędu się wyświetlił, czyli teraz w moim przypadku S196. Sprawdzamy, czego on dotyczy i jeśli nie jest to nic istotnego, wystarczy, że skasujemy ten błąd. Aby usunąć już taki błąd, niestety potrzebujemy takiego interfejsu LM327. W opisie pod filmem macie link do aukcji, z której możecie zakupić sobie takie urządzonko. Jest ono bardzo funkcjonalne, niedrogie, około 10-20 zł. Daje sporo możliwości. A w jaki sposób to zrobić? Oczywiście nie pozostawiam Was bez odpowiedzi. W zakładce wideo w moich odcinkach znajdziecie film, w którym mówię krok po kroku, w jaki sposób wykasować taki błąd za pomocą swojego smartfona. Także zapraszam Was do obejrzenia. I rzecz numer 5, ciekawostka, o której na pewno nie wiedzieliście, bo sam się dowiedziałem o niej niedawno, to odprowadzanie nas do domu. Wystarczy, że po wyłączeniu waszego silnika pociągnięcie dźwignię do zapalania świateł drogowych długich, one powinny na chwilę się załączyć. W ten oto sposób świecą się i odprowadzają nas do domku, a po kilku sekundach samoczynnie gasną. No i na koniec taka ciekawostka bonusowa. Wystarczy, że dwa razy zaklaśniecie w ręce, a pojawi Wam się bot, osoba, która odprowadzi Wasz samochód na miejsce w razie problemów z parkowaniem. Wtedy nie musicie się męczyć, gdzieś parkować w ciasne uliczki. Wykona to wszystko za Was właśnie taka osoba, która pełni funkcję bota właśnie w naszych Fordzikach. Ciekawe? A jeśli Was interesuje więcej materiałów dotyczących Fordzika, zapraszam Was na diagnostykę komputerową w tym właśnie odcinku. A jeśli czujecie się na siłach, wystarczy, że klikniecie w ten odcinek, a samodzielnie wyczyścicie przepustnicę oraz zawór EGR. Serdecznie Was zapraszam i do usłyszenia, do zobaczenia. Cześć!